Widzieliście tę reklamę?
I am bad to speak English.
Do you mean I am bad at speaking English?
Sprawdzam, czy korepetytor A I w aplikacji do nauki języków faktycznie działa tak jak w reklamie. Dobra, najpierw trzeba przejść jakiś kreator, więc ja to szybko zrobię i potem przejdziemy do naszego korepetytora A I. Jest! To ona.
Welcome to Praktika. Now hold this big blue microphone button and say hello.
Hello!
Perfect. You've nailed it.
Już widzę pierwszą nieścisłość, bo w reklamie ta rozmowa była bez żadnego zacięcia, bez przerwy, po prostu mówił A I tutor, mówiliśmy my, ale może to dopiero będzie w kolejnym etapie, bo to na razie jest, pamiętajmy, samouczek czy wprowadzenie. Ale uwaga, żeby zacząć naukę oczywiście trzeba zapłacić. I teraz mamy coś takiego jak free talk, czyli po prostu rozmowa na dowolny temat. No i teraz zobaczmy, czy to faktycznie będzie działać tak jak na reklamie.
Howdy, Alex. How's your day shaping up?
I'm just recording a video on you, actually.
Oh, really? That sounds interesting.
On the advertisement that I saw, you were speaking instantly, like you answered instantly after the question was asked.
In the advertisement, it may appear that I respond instantly, but in reality there might be a slight delay as I process and generate my responses.
Czyli wyjaśniono, że oczywiście reklama nie musi być tak jak w rzeczywistości. No to już pierwszą rzecz mamy obaloną. Teraz sprawdźmy, czy będzie mnie poprawiać, jak będę mówił. Please correct anything I say from now. Spróbuję teraz wykonać jakiś błąd językowy. I did enjoy it, uh, a time on uh, that app called Instagram.
Do you mean that you used to enjoy browsing through Cole's Instagram account in the past?
Weren't you supposed to correct my mistakes while I'm speaking?
I apologize for the confusion.
Today I did spoke on topic.
I understand that you intentionally spoke incorrectly to practice English. Here's the corrected version of your statement. Today, I spoke on a topic that didn't go as well as I had hoped.
Wydaje mi się, że tym sposobem dałoby się przynajmniej czegoś nauczyć, natomiast nie liczcie na to, że będzie to wyglądać tak jak w reklamie. A ty co uważasz na temat tej funkcji? Daj znać w komentarzu.